Cała tegoroczna seria S dwadzieścia pięć przeszła po premierze bez większego echa. Pojawiły się standardowe modele, które niczym specjalnie nie zaskoczyły. Jednak w późniejszym czasie Samsung zaprezentował coś nowego. Ultra cienkiego Galaxy S dwadzieścia pięć Edge. Czy będzie to urządzenie rewolucyjne, czy raczej ciekawostka dla prawdziwych geeków? A może początek nowego trendu albo kompletny niewypał? Czas oczywiście pokaże, a póki co zamierzam go dokładnie przetestować. Nie tracąc czasu, od razu przechodzimy do tematu, zaczynając od wersji kolorystycznych i pamięciowych. A do wyboru mamy trzy kolory: tytanowy srebrny, tytanowy niebieski i tytanowy czarny, którego to właśnie otrzymałem do testów. Poza tym możemy wybierać spośród dwóch wersji pamięciowych, dwieście pięćdziesiąt sześć oraz pięćset dwanaście gigabajtów szybkiej pamięci U F S cztery zero. Zawartość zestawu sprzedażowego nie zaskakuje. W środku skromnie, pineska do tacki SIM, papierologia i kabel U S B C. Na szczęście dodają jeszcze telefon, więc przejdźmy do niego. A w dłoni od razu czuć, że mamy do czynienia z super cienkim urządzeniem, którego grubość to jedynie pięć przecinek osiem milimetra. Żeby mieć pewien punkt odniesienia, zestawiłem go obok mojego S dwadzieścia cztery Ultra i ten widok mówi sam za siebie. Do tego dość niska waga, dzięki czemu smartfon naprawdę przyjemnie leży w dłoni i sprawia wrażenie lekkiego. Naprawdę nie myślałem, że grubość telefonu robi aż taką różnicę. To zdecydowanie pozytywne odczucie. Nie można również zapomnieć o jakości wykonania samego urządzenia. Matowe szkło Gorilla Glass Victus dwa pokrywające plecki, tytanowa ramka zaczerpnięta z modelu Ultra i front pokryty Gorilla Glass Ceramic dwa brzmi dobrze i tak też się prezentuje. Do ideału brakuje jedynie warstwy antyrefleksyjnej pokrywającej wyświetlacz, ale widocznie zarezerwowana jest wyłącznie dla topowych urządzeń. Charakterystycznym i nieco wyróżniającym się elementem telefonu jest inny kształt wyspy z obiektywami, zaczerpnięty prawdopodobnie z modeli Z Fold, a o szczegółach dotyczących samych aparatów porozmawiamy później. W całej konstrukcji nie mogło oczywiście zabraknąć wodo- i pyłoszczelności zgodnej z normą I P sześćdziesiąt osiem, a układ przycisków i złącz jest nam dobrze znany. Telefon posiada także Dual SIM z opcją eSIM. Ciekawi mnie, jak zagrają wbudowane głośniki stereo w tak cienkiej obudowie. Nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was na krótki odsłuch.
If I'm honest, I'll just make you cry. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.
Tak jak można było się spodziewać, fizyki nie oszukamy. Mniejsze przetworniki w większej obudowie nie mogą zdziałać cudów. To mniej więcej poziom zwykłego S dwadzieścia pięć, więc i tak całkiem przyzwoicie. Teraz bardzo mocna strona S dwadzieścia pięć Edge, czyli ekran. Krótko mówiąc, jego parametry są topowe i naprawdę ciężko się tutaj do czegokolwiek przyczepić. Przekątna sześć przecinek siedem cala, wysoka rozdzielczość Q H D plus jak w modelach Ultra, sto dwudziestohercowe odświeżanie i jasność maksymalna do dwóch tysięcy sześciuset nitów to wszystko, czego potrzeba. Nawet w pełnym słońcu nie ma absolutnie żadnego problemu z komfortowym odczytywaniem treści. Pod wyświetlaczem zaszyto również ultrasoniczny czytnik linii papilarnych, któremu także nie mogę niczego zarzucić. Działa szybko, precyzyjnie i rzadko się myli, więc zdecydowanie na plus. Tak samo szybko i płynnie działa sam telefon, oparty o system Android piętnaście z nakładką One U I siedem zero. Nie zauważyłem tutaj jakichś przycięć animacji czy długiego wczytywania aplikacji. Wszystko działa super płynnie, tak jak w telefonie za te pieniądze działać powinno. A odpowiada za to procesor Snapdragon osiem Elite z grafiką Adreno osiemset trzydzieści wsparty dwunastogigabajtową pamięcią RAM L P D D R pięć X. Zobaczmy w takim razie, jak jego wydajność wypada w testach syntetycznych. Krótko mówiąc, jest dobrze, natomiast porównując go do wyników S dwadzieścia pięć Ultra z tym samym procesorem, jest słabszy od około pięciu do dziesięciu procent. Powodem tego mogą być większe spadki wydajności na poziomie pięćdziesięciu siedmiu i pół procenta, które zarejestrował widoczny tutaj trzy D Mark. W innym programie do długotrwałego obciążenia procesora również sytuacja podobna, ze spadkami wydajności w okolicach pięćdziesięciu procent, co potwierdza powstanie throttlingu temperaturowego. Z tak mocnym procesorem pod maską jest to zupełnie normalne zjawisko. Sprawdźmy teraz, jak tego typu warunki wpływają na temperaturę obudowy. W jej najcieplejszym miejscu pirometr wskazał ponad czterdzieści sześć stopni Celsjusza, więc nie mało. Smartfon staje się wyraźnie ciepły, ale muszę zaznaczyć, że dzieje się to tylko w ekstremalnych, jak przedstawione powyżej warunkach. W innym wypadku normalnego użytkowania, jak przeglądanie internetu, aplikacji społecznościowych, grania w gry, korzystania z A I czy używania aplikacji aparatu, staje się co najwyżej lekko ciepły, nie wpływając negatywnie na komfort trzymania w dłoni. Omawiając każdego z nowych Samsungów serii S dwadzieścia pięć, nie sposób nie wspomnieć o sztucznej inteligencji, która jest ich integralną częścią, mocno promowaną przez producenta. Nie inaczej jest w S dwadzieścia pięć Edge, który czerpie garściami z pozostałych modeli, dając dostęp do praktycznie wszystkich funkcji omawianych przy okazji ich recenzji. Dodając do tego integralność z Gemini, mamy kompletny kombajn multimedialny, którego możliwości są praktycznie nieograniczone. Teraz temat chyba najbardziej kontrowersyjny, a jednocześnie bardzo istotny w kontekście tego telefonu. Chodzi oczywiście o baterię, o której powiedziano już wiele złego. Czy słusznie? W kwestii jej skromnej pojemności trzy tysiące dziewięćset miliamperogodzin na pewno tak, ale czy faktycznie z czasem pracy na jednym ładowaniu jest aż tak źle? Sprawdziłem to użytkując telefon dość intensywnie przez cały dzień na pięćdziesięcioprocentowej jasności ekranu, w połowie czasu na pięć G i w drugiej na Wi-Fi, korzystając z aplikacji społecznościowych, gier, testów syntetycznych czy aplikacji aparatu. Wyniki, jakie udało mi się osiągnąć, wbrew pozorom nie są takie najgorsze. Okolice siedmiu godzin na ekranie naprawdę nie brzmią źle. Przykładowo S dwadzieścia pięć Ultra przy podobnym traktowaniu wyciągał około ośmiu godzin, więc dla mnie tragedii zdecydowanie nie ma. Więcej wniosków na temat baterii będzie w podsumowaniu, a teraz coś o ładowaniu. Tu niestety nie ma się czym zachwycać. dwudziestopięciowatowe ładowanie po kablu i piętnastowatowe zwrotne to wszystko, na co możemy liczyć. Na szczęście na pokładzie omawianego telefonu są wszystkie niezbędne moduły, jak G P S, N F C, Wi-Fi siedem czy Bluetooth pięć cztery. Jest również obsługa pięć G, a producent dla całej serii S dwadzieścia pięć obiecuje także siedmioletnie wsparcie aktualizacjami. Pora na aparaty, których zestaw jest z jednej strony skromny, a z drugiej całkiem ciekawy. Główna dwustumegapikselowa jednostka zapożyczona z S dwadzieścia pięć Ultra ze światłem f jeden siedem, autofokusem i optyczną stabilizacją obrazu oraz ultraszerokokątny aparat o rozdzielczości dwunastu megapikseli ze światłem f dwa dwa i autofokusem, który pozwala między innymi wykonywać zdjęcia makro. Wideo z możliwością przełączania się pomiędzy obiektywami nagramy do rozdzielczości cztery K i sześćdziesiąt klatek na sekundę, także w trybie H D R, a maksymalną rozdzielczość osiem K przy trzydziestu klatkach na sekundę uzyskamy tylko z głównego obiektywu. Możliwości kamerki do selfie Galaxy S dwadzieścia pięć Edge są praktycznie tożsame z całą serią S, ponieważ jest tutaj zastosowany ten sam sensor dwunastomegapikselowy ze światłem f dwa dwa i autofokusem z przodu. Ponadto mamy całkiem dobre możliwości filmowania.
Maksymalna rozdzielczość cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, dostępny również tryb H D R, a także nowy płaski profil Log. Pozwala on na nagrywanie wideo w większej rozpiętości tonalnej, w światłach i cieniach przy dziesięciobitowym kolorze, co zdecydowanie pomaga przy późniejszej obróbce kolorów. Pora sprawdzić możliwości aparatów w praktyce. Za chwilę zobaczycie zdjęcia i filmy wykonane w różnych warunkach, a na koniec moje podsumowanie i ocena omawianego urządzenia. Podsumowując, Galaxy S dwadzieścia pięć Edge to z pewnością coś nowego, na tą chwilę raczej ciekawostka, która może jednak zapoczątkować pewien nowy trend. Myślę, że podstawowym warunkiem dającym szansę na jego kontynuację jest nierobienie tego kosztem baterii, z czym mamy do czynienia właśnie w tym przypadku. Gdyby Samsung zdecydował się wykorzystać nowe baterie krzemowo-węglowe, to być może ich pojemność w tak cienkiej obudowie mogłaby wzrosnąć nawet do pięciu tysięcy miliamperogodzin, co miałoby już znacznie więcej sensu. Na tą chwilę możliwości zastosowanego tutaj ogniwa są co najwyżej przeciętne, ale moim zdaniem nie przekreśla ono tego telefonu. Poza tym odchudzanie smartfonów ma też swoje zalety. Przede wszystkim chodzi tu o wagę, ale także komfort użytkowania i świetny nowoczesny wygląd, który nie jest bez znaczenia.
No, może ciężko będzie tu wsadzić lepsze, na przykład peryskopowe aparaty, ale z tym zestawem, jaki tutaj widzimy, naprawdę sprzęt daje radę. Czy zatem jestem w stanie go polecić? Powiem tak, pomimo że naprawdę mi się spodobał, to osobiście poczekałbym na wydajniejsze ogniwa, bo tylko wtedy będzie to całkowicie sensowny wybór. A jakie jest wasze zdanie w temacie odchudzania telefonów? Czy chcielibyście mieć taki model w swojej kieszeni? Czy uważacie, że to totalnie błędny kierunek? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach pod filmem. A z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie do końca. Do następnego. Cześć!